Sprawa nabrała tempa, kiedy to policjanci z Trzemeszna wylegitymowali trzydziestopięcioletnią kobietę. Podczas kontroli osobistej ujawniono niewielką ilość substancji krystalicznych, których pochodzenie zostało szybko ustalone.
Podczas wykonywania dalszych czynności procesowych funkcjonariusze ustalili, skąd pokrzywdzona nabyła zakazany środek pod ustalony adres i tym razem policjanci zabrali ze sobą czworonoga do wykrywania zabronionych środków. W mieszkaniu policjanci znaleźli pięćdziesiąt trzy gramy substancji krystalicznych. W związku z tym policjanci zatrzymali kolejne dwie osoby, to jest dziewiętnastoletnią kobietę, a także czterdziestosześcioletniego mężczyznę. To również mieszkańcy Trzemeszna. Wykonane przez technika kryminalistyki wstępne badanie potwierdziło, że zabezpieczone substancje to mefedron.
Sprawą zajmuje się Trzemeszeński Komisariat pod nadzorem prokuratury. Policja zapowiada kontynuację działań wymierzonych w osoby zajmujące się handlem narkotykami.